Cześć, dzień dobry i witam Cię w drugim odcinku z serii przygotowania do Twojego egzaminu z matematyki, egzaminu ósmoklasisty. I dzisiaj jest kolejne zadanie z cyklu Prędkość, droga, czas, które to zadanie omawiamy w pierwszym tygodniu. A zadanie jest następujące. Dojazd rowerem do szkoły zajmuje Michałowi piętnaście minut, gdy jedzie ze średnią prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę. Z jaką minimalną średnią prędkością musi jechać Michał, by się nie spóźnić, jeśli wyjeżdża z domu równo o siódmej czterdzieści pięć, a chce być w szkole o siódmej pięćdziesiąt siedem? Ok, przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Ok, przejdźmy do rozwiązania i zapiszmy sobie dane w tabelce. Aktualnie Michał jedzie do szkoły z prędkością dwadzieścia kilometrów na godzinę i pokonuje tą trasę w piętnaście minut. Tak, i pytanie jest, z jaką minimalną prędkością musi dojechać, żeby wyjechać siódma czterdzieści pięć, a być w szkole o siódmej pięćdziesiąt siedem, tak? No, czyli rozumiem, że przynajmniej o tej siódmej pięćdziesiąt siedem musi być w szkole, czyli maksymalnie czas przejazdu Michała musi mu zająć ten drugi czas od siódmej pięćdziesiąt siedem do siódmej czterdzieści pięć, tak? Czyli to wychodzi nam dwanaście minut, tak? A dla tutaj kalkulacji wygodniej nam będzie liczyć, to jest dwanaście sześćdziesiątych godziny, czyli jedna piąta godziny, tak? Ok, czyli ten drugi czas to je, będzie musiał być maksymalnie jedna piąta godziny, tak? Dobrze, czyli od razu zamieńmy tu sobie piętnaście minut, to jest piętnaście sześćdziesiątych godziny, czyli jedna czwarta godziny, tak? Ok, czyli od razu sobie tu zapiszmy, że w tym pierwszym wariancie pokonuję jedną czwartą godziny. Ok, i co musimy tutaj teraz skalkulować? Na podstawie danych z pierwszej, pierwszego jakby wariantu czasowego policzymy, jaka jest droga między domem Michała a szkołą. I jak będziemy mieli tutaj daną, to będziemy w stanie skalkulować, jaką prędkość musi uzyskać, by być w szkole na czas, na założony czas. Ok, czyli tak, ogólnie wiemy, że prędkość to się równa droga przez czas. Tak, czyli żeby tutaj przekształcić, jaki jest wzór na kalkulację drogi, no nie, no to mnożymy tutaj obustronnie razy czas i wychodzi nam, że prędkość razy czas to się równa droga. Tak? No to skalkulujmy drogę pierwszą. W zasadzie no to są obie te same, tak? Czyli droga na podstawie tych danych z pierwszego wariantu, no to będzie tak. Czas to jest jedna czwarta godziny, prędkość no to jest dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Tak? Czyli wyjdzie nam tak. Godziny nam się skracają. jedna czwarta razy dwadzieścia, ćwierć z dwudziestu to będzie pięć i jednostka zostaje nam kilometrów. Tak? Czyli droga to jest pięć kilometrów. Oba warianty, no to jest oczywiście ta sama droga. Czyli zapisujemy pięć kilometrów, pięć kilometrów. No i teraz zostało nam ostatnie obliczenie. Jaka tutaj będzie prędkość? Ok. Czyli z wzoru. Prędkość to się równa droga przez czas. Czyli tak, prędkość druga, w drugim wariancie to będzie tak. Droga no to jest pięć kilometrów i czas to jest jedna piąta godziny, czyli te dwanaście minut, które maksymalnie może, tak? Że może, że tak powiem, wykorzystać, żeby być na czas, tak? I wyliczymy wtedy tą minimalną prędkość, z jaką będzie musiał jechać, no nie? Czyli tak, pięć kilometrów podzielić na jedna piąta godziny, to dzielenie przez ułamek, czyli mnożenie przez odwrotność, tak? Jeżeli mamy jedną piątą, to odwrotność tego ułamka, no to jest pięć pierwszych, czyli pięć, tak? Czyli pięć kilometrów razy pięć i tutaj wiadomo, odwrotność to godzina, no to jest jeden przez h, tak? Czyli wyjdzie nam pięć razy pięć, dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, tak? I to jest rozwiązanie. Czyli odpowiedź: Michał, aby się nie spóźnić, musi jechać z minimalną prędkością dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę i taka prędkość zapewni mu jakby tą jazdę na styk, tak? Od siódmej czterdzieści pięć do siódmej pięćdziesiąt siedem. Oczywiście jakby jechał szybciej, no to będzie automatycznie szybciej w szkole. Jeżeli masz jakieś pytania, to koniecznie napisz w komentarzu i widzimy się w kolejnym, trzecim odcinku. Powodzenia w nauce. Cześć!